W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
15 minut jest po dziewiątej, jest Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera.
Z końcem tygodnia, przy piątku, macie, drodzy słuchacze, kwadrans, żeby do nas zatelefonować. 726 114 114. Doskonale wam znany numer telefonu w sprawach reporterskich, tych, które dzieją się wokół was. Dzwonicie do nas 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki. Dziś mamy piątek i czekamy na wasze zgłoszenia. Ostatnio przekazane przez was sprawy zgłosiliśmy do odpowiednich służb. Tak było m.in. w przypadku alejek w jednym z głogowskich parków. Ma to być w najbliższym czasie naprawione. No i dzisiaj czekamy na nowe zgłoszenia z całego Zagłębia Miedziowego.
Tak jest, 726 114 114. Dzwońcie, moi mili, nie czekajcie do ostatniego momentu, bo po co czekać? Można już teraz do nas wybrać numer, porozmawiać na naszej antenie. Jest taka okazja, więc trzeba by skorzystać. Jeśli macie jakiś temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarzy Radia Elka. Proszę skorzystać z okazji, że Leszek tutaj akurat dyżuruje przy telefonie i chętnie wysłucha waszych propozycji.
Długopis jest, kartka na razie jeszcze czysta jest, ale myślę, że za chwileczkę będziemy zapisywać pierwsze piątkowe tematy.
Dzień dobry. Ja w sprawie, ja dzwonię z ulicy Mikołaja Reja. Ja dzwoniłam w zeszłym roku do was. To jest, znaczy się gdzieś wczesną jesienią. Chodzi mi o te, że miały być te, że jeżdżą po prostu nam po chodnikach. Zrobili nam te szerokie chodniki, jest mała różnica między krawężnikiem a chodnikiem i po prostu, żeby są zrobione tak zwane te progi ograniczające prędkość. Akurat dwa te progi mamy na ulicy i obok tych progów po prostu wszyscy, żeby nie jeździć przez ten próg, jeżdżą po chodniku. Chodnik ma w tej chwili 2 metry szerokości, bo po nowej ulicy zrobili nam 2 metry chodnik. Już są pozapadane, tam widać, gdzie wjeżdżają i wyjeżdżają. Praktycznie jakby tak stanął i popatrzył, to na 10, 6, 7 w ogóle nie jedzie po ulicy, tylko po chodniku. Strach chodzić po tym chodniku. Ja mam akurat próg prawie, prawie w mojej bramie. Już kilka razy uciekałam do bramy, żeby ktoś mnie nie przejechał przed własnym domem na chodniku. Ja już zgłaszałam to wcześniej. Chodziło o to, żeby po prostu Mogli postawić, wiem jak są po mieście postawione takie słupki, jak się kończy próg, takie nieduże stoją na Starym Mieście, stoją na wybrzeżu, tam przy Odrze, żeby można było coś takiego zrobić, bo my się boimy chodzić po chodnikach. Zresztą ja, moi sąsiedzi, jak jedzie auto, to ostatnio nawet jak się stoi na chodniku, to on patrzy, żeby myśmy zeszli z chodnika, nie, bo po co ma jechać po progu, jak sobie przejedzie po chodnikiem, to jest dwumetrowy chodnik, z powodzeniem sobie wjeżdżają, przejeżdżają. Nie, to już jest po prostu nie do wytrzymania.
Czyli kwestie bezpieczeństwa są tutaj, już piszemy, zapisujemy w takim razie.
Tak, ja już to zgłaszałam na początku, chyba gdzieś we wrześniu czy kiedy. No
Pani chyba dzwoniła zaraz po remoncie, prawda?
tak, zaraz, bo to był remont i po roku miała być niby jakaś kontrola. Nic nie było w zeszłym roku we wrześniu, to się nic nie zmieniło w tej chwili. I tak samo było zimą, a teraz jak już się zrobiło lato, to naprawdę my się boimy wyjść na ulicę. Ja dzieci to w ogóle nawet nie wypuszczamy, bo normalnie już dwa domy, trzy wcześniej sobie skręcają na chodnik, chodnikiem sobie przejeżdżają i wyjeżdżają sobie za chodnikiem. Więc to wystarczy popatrzeć, jakie są ślady od opon, czarne chodniki są, nie mówiąc o tym, że już widać, że już są tam, gdzie wjeżdżają i gdzie wyjeżdżają, to już pozapadany chodnik. Nie, to ja nie wiem, to jest... No, nie, tak, że można by postawić takie...
Dobrze. Nie obiecuję, że dzisiaj, ale po weekendzie postaram się podjechać, zrobić zdjęcia i postaramy się zainterweniować w tej sprawie.
Tak bardzo bym prosiła, bo po prostu, no może, no wiem, że takie słupki są stawiane na Starym Mieście, takie nieduże, żeby po prostu tam nie można było wjeżdżać. I bardzo bym prosiła, jakby coś było można z tym zrobić.
Mhm, dobrze, mam zanotowane. Dziękujemy za telefon.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. 726 114 114. Przypominamy numer do nas na antenę. Jeszcze można telefonować, zgłaszać swoje tematy. Zapraszamy.
Pierwszy już temat zapisany, czekamy na kolejne.
I już odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę panią, a ja bym chciała tak zgłosić, ogłosić, przestrzec, a zarazem, no, aby starsze osoby i osoby samotnie robiące zakupy w sklepie. Mianowicie wczoraj sytuację miałam w sklepie Biedronka na Koperniku koło kościoła. Moim zdaniem jakaś szajka naciągaczy, wyłudzaczy pieniędzy grasuje chyba po naszym mieście.
Mhm.
Mianowicie mnie zaczepili, inną panią tam zaczepili, jeszcze inną tam panią. Mianowicie pod pretekstem zbierania podpisu, myślałam, że to może jakaś petycja, może jakaś pomoc. A ta osoba to był młody człowiek, bardzo dobrze ubrany, bardzo dobrze wyglądający, pachnący, udający głuchoniemego.
Ja akurat nie dałam się nabrać, aby gotówkę mu dać do rączki, na którą bardzo nalegał, bo pokazywał palcem i many, many do mnie mówił, ale inna pani tam między regałami wyciągnęła 50 zł, dała jakaś inna, tam też próbowała, bo ludzie mają dobre serce i chcą pomagać, tym bardziej, że okres przedświąteczny się zbliża, ale ani legitymacji nie miał do pokazania, że rzeczywiście z jakiejś fundacji jest, że rzeczywiście potrzebuje jakąś formę pomocy. I jednakże zastanowiło mnie to, że to jest na terenie sklepu, że przemieszczał się między regałami, zaczepiał ludzi, których ktoś tam być może palcem mu wskazał, na których ma powiedzmy upolować i nagabywać, zaczepiać. No mnie po prostu sama postawa osoby takiej błagającej, proszącej, aby ten datek jakikolwiek mu tam dać, pod pretekstem podpisu. Jednakże ta ankieta, którą tam trzymał w tą ręku do podpisu, była widać na pierwszy rzut oka, że to było sfałszowane, były jakieś tam bazgroły i wydrukowane z internetu logo flagi europejskiej czy zagranicznej, ale ten człowiek jest młody, elegancko ubrany, pachnący, uczesany i nie wydawał się na osobę, która naprawdę potrzebowała tej pomocy. A w momencie, kiedy tam starsze panie w sklepie go trochę osaczyły, po prostu uciekł ze sklepu.
Mhm.
Także chciałabym przestrzec, czy jeśli ktoś miał taką sytuację, nie wiem, w innym sklepie, gdziekolwiek, żeby ludzie po prostu nie dawali się w bambuko zrobić i nie dawali się, no nie być naiwnym, nie dawać tych pieniędzy tak o pierwszej osobie z brzegu, która tylko rękę wyciągnie i dają, bo przecież tyle jest fundacji, tyle jest ludzi chorych, którzy naprawdę potrzebują tej pomocy. Jeśli ktoś ma tak dobre serce i chce pomóc, no to niech rzeczywiście sprawdzi, komu pomaga i daje te pieniądze, skoro ma ochotę i chce i pomagać, to niech daje, ale jeśli ktoś jest oszustem i próbuje kogoś naciągnąć, wyłudzić te pieniądze, no to właśnie, to tak to wygląda, jak wczorajszą sytuację miałam na żywo w sklepie Biedronka na Koperniku.
I pani, no właśnie, pani wspomniała, że to było na terenie sklepu.
Tak, to było na terenie sklepu.
I teoretycznie tutaj obsługa sklepu powinna zareagować na taką sytuację albo wydać pewnie jakieś pozwolenie na zbiórkę jakichkolwiek pieniędzy, ale była jakaś reakcja tutaj akurat pracowników sklepu?
Teoretycznie tak. Tak. To znaczy reakcja była taka, że po prostu stwierdzili, że nie będą każdego sprawdzać, z jakim zamiarem chodzą do sklepu. No jednakże też rozumiem, bo bardzo dużo ludzi tam chodzi do sklepu, robi te zakupy. Ale to był taki moment jednocześnie obsługa idąc w kierunku tego chłopaka, w tym samym czasie te starsze panie, którego trochę osaczyło, on już w międzyczasie uciekł i gdzieś to tak było wszystko w jednym czasie, więc i szybko, więc nawet ta reakcja, gdyby przytrzymać tego chłopaka gdzieś tam, nie wiem, policja, to chyba już nie byłoby szans, to za szybko się działo.
Mhm.
A był sam?
To znaczy, ja jedynie żałuję, że nie zrobiłam mu tam zdjęcia, jak po prostu nie dałam się pieniążki, nie wyciągnęłam tych pieniążków, mu nie dałam. Wydaje mi się, że jakaś osoba, która gdzieś tam mu pokazywała, wskazywała, do kogo ma się kierować, bo patrząc, obserwowałam chwileczkę, to też ułamki sekund, jak właśnie tą osobę, regał obok, ja robiąc tam koło pieczywa, wybierając produkty i słyszę, jak właśnie ta osoba, dobrze, ja panu dam. I ja tak nie wychyliłam się i ten chłopak odszedł, ale ta kobieta dała te 50. I się pytam tej kobiety, czy pani w ogóle wie, komu pani dała te pieniądze? No to pani sprawa, komu pani daje, ale czy pani wie, czy to nie jest oszustwo? Teraz są przecież metody na różne metody oszustw, na wnuczka, nie wnuczka, na różne sposoby. I teraz w tej chwili moim zdaniem jest jakaś metoda na głuchoniemego, no bo to tak mogę nazwać. I wtedy ta pani, miałam wrażenie, że chyba lampka w głowie się zaświeciła i pobiegła za tym chłopakiem. Tam pani jakieś inne osaczyły go, bo też próbował jedną, tam złapał drugą i w końcu te panie tam osaczyły go i on tej pani oddał te pieniądze i uciekł ze sklepu. Ja w międzyczasie do tej obsługi już pobiegłam i to szybko, po prostu wszystko szybko się działo i nawet ta reakcja właściwa, gdzie na przykład złapać, nie wiem, nawet myślałam postraszyć, że jak nie pokażę tej legitymacji swojej, to ja może też wymyślę, jak on nie wymyśla legitymację swoją policyjną, już tak już myślałam w głowie różne rzeczy, ale to już było za późno, że człowiek już tymi myślami.
No, sytuacja podejrzana, bo gdyby ktoś był uczciwy, to by nie uciekał chyba.
Tak, a druga sprawa, czy ostatecznie ktoś to zgłosił na policję, czy nie?
No, nie wiem.
Mhm.
Powiem szczerze, nie wiem, ja nie zgłosiłam, bo nie wiedziałam, czy to powinno chyba obsługa sklepu już zgłosi, czy takie rzeczy się zaczynają dziać u nich w sklepie chyba i żeby przestrzec po prostu może inne sklepy, że coś takiego się dzieje, no tak ja już
No i słuchacze przestrzegamy, żeby zwracali na coś takiego uwagę, bo niewykluczone, że te osoby teraz mogą się przenieść albo przenieść się do innego miasta naszego regionu, no to już całe Zagłębie Miedziowe ma informacje na temat takich sytuacji zdarzających się w sklepach.
Tak. Wrócą gdzieś jeszcze.
no powiem tylko, że wizualnie nie wydawał się ten młody człowiek, nie, na pewno nie romskiej urody, nie polskiej urody, jakiejś takiej właśnie urody takiej, no nie naszej polskiej, więc może taka szajka taka, no nie wiem, która coś kombinuje i po prostu nagabują tych starszych ludzi, młode osoby, które samotnie gdzieś tam robią zakupy, pod pretekstem, że tej miny takiej właśnie biednej, jakiej ja biedny, ja potrzebuję pieniążka i daj pani pieniążek.
Dziękujemy za czuj...
Mhm.
Tak.
No to mam nadzieję, że ta informacja i ta przestroga od pani dotarła do wszystkich mieszkańców regionu. <clears throat> My też,
Tak.
no co, apelujemy do tego młodego człowieka, jeśli faktycznie, że
Żeby uważać, żeby po prostu uważać, apel o to, żeby ludzie nie dawali się naiwnie prowokować do dawania tych pieniędzy na głuchoniemego, o tak to powiem.
Mhm. Dobrze.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Dziękujemy za ten telefon, tak czy inaczej. <clears throat> Następnym razem też, czy obsługa sklepu, czy ktoś, kto zauważy takie sytuacje, no to numer alarmowy policji i trzeba działać w takim razie, żeby więcej osób po prostu nie straciło swoich pieniędzy, szczególnie w tym trudnym covidowym czasie i przedświątecznym czasie, kiedy pieniądze na co dzień są przydatne, ale tutaj szykują się zawsze większe wydatki przed świętami. Mamy jeszcze jeden telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałem zgłosić kolejny raz problem w Lubinie na ulicy Budowniczych, tam 55, na parkingu pan sobie zrobił giełdę do sprzedaży i na naszą interwencję, bo trzymał w jednym miejscu te samochody, jeden przy drugim, teraz je rozstawia w różnych miejscach, no i blokuje prawie 9 tych stanowisk.
Polak potrafi. Mhm, mhm. To jest Budowniczych Lgom na wysokości jakiego numeru?
To jest 55, 57, koło sklepu z połem tam.
Mhm, mhm,
Tam jest parking, kiedyś była górka, parking teraz jest.
mhm. Dobrze, notujemy. Dobrze, postaramy się coś zainterweniować.
No.
Dziękujemy ślicznie.
Bardzo bym prosił, no bo wie pan, no kurno, trzeba jeździć później w koło, gdzieś szukać miejsca, a człowiek mieszka tyle lat.
Mhm.
Panu zwracaliśmy uwagę, ale wie pan, no bez efektu, a teraz tylko rozstawia te samochody w inne miejsca, żeby razem przy sobie nie stały, nie?
Mhm, mhm. Dobra, dziękujemy ślicznie.
Serdecznie pozdrawiamy i do usłyszenia.
Tak. Miłego piątku, miłego weekendu w temacie dla reportera i będziemy czekać na Was w poniedziałek o 9:15.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.